Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezesie, co się stało na początku marszu? Dlaczego tej sytuacji nie udało się opanować?
No to więc ja chciałem w trybie sprostowania, jak to się w Sejmie mówi. W materiale pojawiło się, że kibole zaatakowali policję na rondzie Romana Dmowskiego. Otóż było wprost odwrotnie. Proszę Państwa, mieliśmy na rondzie Romana Dmowskiego do czynienia z sytuacją absolutnie skandaliczną, a jednocześnie no, wiele mówiącą. Mianowicie tłum został podburzony i sprowokowany przez policjantów, którzy w kominiarkach wmieszali się w ten tłum.
Przez kogo? Panie prezesie, ale my widzieliśmy te zdjęcia.
Na to mamy setki, setki relacji, na to mamy relacje posłów również, którzy byli obecni na tym marszu. Na tym mamy relacje posłów Prawa i Sprawiedliwości, na przykład Artura Górskiego, Przemysława Biblera, którzy kręcili komórkami, którzy zatrzymali nawet jednego człowieka w kominiarce, chcieli go, żeby się wylegitymował, ów funkcjonariusz, na co został odbity, że tak powiem, prawie że fizycznie przez innych policjantów.
Których posłów?
To, co stało się na rondzie Romana Dmowskiego, jest gigantyczną kompromitacją i mogę powiedzieć jedno. Dzisiaj mieliśmy do czynienia z dwoma kategoriami bandytów, mniejszych i większych. Więksi bandyci to są ci, którzy wydali im takie rozkazy, a mniejsi to są ci, którzy je wykonywali. Ten bandycki po prostu, bandycką prowokację rodem z najczarniejszych po prostu PRL-owskich czasów.
Dobrze, panie prezesie, chce nam pan w takim razie powiedzieć, że dzisiaj zaraz po starcie Marszu Niepodległości mieliśmy do czynienia z policjantami i z przebierańcami, ale także policjantami, którzy przebrali się za tych kiboli i nawzajem się okładali.
Mieliśmy do czynienia z dużą grupą, oceniam na co najmniej kilkadziesiąt osób, zamaskowanych policjantów, którzy wmieszali się w tłum, z tego tłumu rzucali w kordon i to spowodowało reakcję kordonu i starcie kordonu już z całym tłumem.
Panie prezesie, a te osoby zatrzymane, to kto to jest? Ja mówiłem o 120 osobach, ale teraz mam informację od wydawcy, że są już najświeższe dane. 132 osoby zostały zatrzymane. To co, policjanci zatrzymali policjantów?
Ja nie mam pojęcia, dlatego że na szczęście ta policyjna prowokacja, ten bandycki sabotaż nie powiódł się.
Kto to jest?
To znaczy Marsz Niepodległości najpierw został podzielony przez kordony policji na dwie części, ale potem udało nam się jednak resztę, tą większą część, która została na rondzie Dmowskiego i w okolicach, połączyć z czołówką Marszu Niepodległości. Doszliśmy, ja tutaj ledwo co zdążyłem, dlatego że doszliśmy pod pomnikiem Romana Dmowskiego na Agrykole. Na Agrykoli było ponad 45 minut przemówień i doszliśmy w porządku. Kto został zatrzymany, nie mam pojęcia. Wiem, ile osób zostało spałowanych przez ten sabotaż. I powiem jedno. Ja w tej sytuacji, której byłem świadkiem na własne oczy, Ja rewiduję swój stosunek do tego i chciałem przeprosić, jeśli ktokolwiek w zeszłym roku poczuł się dotknięty moim odcinaniem się od tego, co się działo w zeszłym roku. Otóż z całą mocą twierdzę, że przy tym bandyckim rządzie, przy tym bandyckim reżimie złego słowa nie powiem o osobach, które ścierają się z policją przy takiej sytuacji. Przy takiej sytuacji, bo to jest po prostu skandal, to co się stało na rondzie Romana Dmowskiego.
Panie przewodniczący, czy wierzy pan w wersję przedstawioną przez pana prezesa?
To nie jest kwestia wiary. Trzeba mieć wiedzę, a nie wiarę w takich sprawach. Natomiast chciałem się do jednego odnieść, co pan mówił. Jeżeli tam były jakieś zachowania, które by świadczyły o prowokacji policyjnej,
Ja stawiam tezę, że jest świadoma, celowa, zorganizowana prowokacja policji.
to słyszeliśmy, pozwoli pan. Gdyby tam były takie zachowania, to nie ułatwia pan jakiekolwiek postępowania ludzi uczciwych, kiedy mówi pan generalnie przy tym bandyckim rządzie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
No to było... Ja myślę, że policja nie wpadła sama na ten pomysł, tylko było zamówienie polityczne.
Proszę pana, to jest pańska wiedza. Natomiast to jest wiedza pana i może pana kilkuset, może kilku tysięcy kolegów.
Na godzinę przed marszem dostaliśmy informację z MSW, z wewnątrz, że jest szykowana prowokacja, ja w nią nie wierzyłem.
Pozwoli pan?
Ale to, co się stało, potwierdza w pełni te nieoficjalne informacje, które dostaliśmy.
Ale pozwólmy dokończyć panu
Przepraszam,
Pozwoli pan?
przewodniczącemu.
jasne.
To jest jedno. Nie ułatwia pan ludziom uczciwym dochodzenia prawdy, jeżeli rzeczywiście jest problem, kto tam rzucał tymi racami itd., itd. To po pierwsze. Po drugie, będziemy mieli najprawdopodobniej materiały z instytucji niezależnej, zarówno od obecnej władzy, czy powiedzmy obecnego układu, coś więcej niż władza, także i opozycji, i od was. Mianowicie wiem, że wszystkie demonstracje dzisiejsze były monitorowane przez Komitet Helsiński. Przez kilkudziesięciu młodych ludzi z Komitetu Helsińskiego, którzy nie tyle wchodzili w demonstracje, co otaczali, że tak powiem, całe te marsze i obserwowali. Nie mamy jeszcze tej relacji, będziemy mieć tę relację. Ja do Komitetu Helsińskiego akurat mam zaufanie i mam zaufanie, że cokolwiek by nie było, to będzie prawdziwa relacja, czy uczciwa, na ile oczywiście mogą dojść do prawdy, bo też to, co się widzi, to się nie wie, kto to jest i tak dalej. To jest druga rzecz.
Ale to nie są jedyne, bo mnóstwo ludzi nagrywało na komórkach, tak?
To jest druga rzecz. Pozwoli pan?
Na kamerach jest mnóstwo takich relacji.
Ja już kończę, to był drugi punkt. Mamy jeszcze tylko jeden punkt. I trzeci punkt. Pan odwołuje się do wiedzy i w pewnym sensie autorytetu posłów PiSu. No, mandat posła rzeczywiście można wiązać z...
Tam był były szef Radia Opole, tam było mnóstwo różnych ludzi. To chodzi o to, że nie są przypadkowe osoby, nie to, że to są posłowie PiSu, czegokolwiek innego.
Ja ani razu panu nie przerwałem.
Proszę bardzo.
Pan jest młodym stosunku człowiekiem. Niezależnie w jakiej organizacji pan jest, w jakim ja jestem, obowiązuje pewne reguły. Trzecia rzecz, którą chciałem powiedzieć. W zeszłym roku było to, co było. Mogliście państwo się spodziewać, że znowu będzie coś nie po waszej myśli, w takim znaczeniu, że będzie prowokacja na przykład. Co więcej, mogliście się spodziewać, że do tego rodzaju demonstracji mogą dołączyć na przykład grupy kiboli, którym w ogóle nie chodzi o to, czy to jest socjalistyczne, czy to jest komunistyczne, czy to jest narodowe, tylko po prostu chcą się wyżyć. I pewnie do tego byliście jakoś przygotowani. Otóż, czy nie moglibyście rozważyć, bo z pewnością będziecie organizowali tego rodzaju demonstracje w przyszłym roku, czy nie moglibyście rozważyć zaproszenia na wasze demonstracje ludzi, którzy z całą pewnością, wedle waszego rozeznania, nie będą, że tak powiem, łatwym owocem dla przekupstwa, nie wiem, policyjnego czy władzy, ale z drugiej strony nie będą też politycznie z wami związani w taki sposób, w jaki posłowie PiS-u mogą być związani.
Czy pan bierze pod uwagę zaproszenie takich gości? Bo tutaj wczoraj był Witold Tumanowicz, prezes Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, powiedział, owszem, zapraszam wszystkich, ale tych, którzy rozumieją czy definiują patriotyzm w taki sposób, jak wy definiujecie.
Ale ja Nie, proszę pana, patriotyzm to jest umiłowanie ojczyzny. Jeśli ktoś kocha kogoś, drugą osobę, to chce, żeby ta osoba istniała, tak, fizycznie. Natomiast elity, które, tak, obecny rząd, tak, prezydent i tak dalej, które rozmieniają tą ukochaną osobę, ojczyznę na drobne, tak, które sprzedają ją brukselskiej Unii, no to przepraszam bardzo, tak, no, taki patriotyzm to wie pan, mogę mordować kogoś i mówić, że go kocham równie dobrze.
Dobrze, i panie prezesie, i stąd w takim razie, jak rozumiem, wzięło się też hasło tego dzisiejszego marszu Odzyskajmy Polskę. A dalej, jeżeli zagłębimy się w to, co piszecie na swoich stronach internetowych, to mamy informację, że planujecie obalić trzecią RP i zbudować prawdziwą Polskę. Czyli w takim razie nie ma prawdziwej Polski, a ta, która jest, no nie wiem, do kogo należy.
Ta, która jest, jest postkomunistyczna. Ta, która jest, jest wynikiem układu Okrągłego Stołu. Ja dzisiaj powiedziałem, odzyskajmy Polskę na przemówieniach, bo tak jak podkreślam, Marsz Niepodległości doszedł do końca. Pomimo tej skandalicznej, bandyckiej prowokacji doszedł do końca. Udało się wygłosić przemówienia wobec kilkudziesięciotysięcznego tłumu i powiedziałem prosto, odzyskajmy Polskę, znaczy obalmy Republikę Okrągłego Stołu. Tak jak trzeba dokończyć rewolucję Solidarności. Po prostu. Tą, której złamano kręgosłup w 81, która została w 89 zdradzona przy Okrągłym Stole.
Panie przewodniczący, czy to jest walka o to, czyje będzie to święto? Tak pan to odbiera?
No przede wszystkim chciałem się zapytać pana, czy Komunista nie może być Polakiem?
Komunista może być Polakiem, ale to, że jest komunistą, być komunistą oznacza, że stawia się interes internacjonalistycznego, zbrodniczego totalitaryzmu ponad interesem narodowym, tak? Można być Polakiem, oczywiście. Złodziej może być Polakiem, komunista może być Polakiem, pijak może być Polakiem, morderca może być Polakiem, ale o czym to świadczy?
A socjalista może być patriotą?
Może być, istnieje patriotyzm socjalistyczny.
Widzi pan, to jest tak, że pan mówi, że to jest reżim, pan mówi, że postkomunistyczny reżim i tak dalej, i tak dalej. To akurat w tym roku macie państwo dosyć trudny orzech do zgryzienia, dlatego że prezydentem państwa jest Bronisław Komorowski, który w 1979 roku i później, w późniejszych latach po stanie wojennym, organizował 11 listopada składanie wieńców pod grobem Nieznanego Żołnierza, właśnie w Dzień Niepodległości, i jakby odzyskiwał Dzień Niepodległości dla no, demokratycznych Polaków. Jego bardzo trudno jest uderzyć z tej strony, której pan go próbuje uderzyć.
Panie pośle, dzisiejsza władza i z Bronisławem Komorowskim na czele jest postkomunistyczna nie w sensie genetycznym, a w sensie funkcjonalnym. Weszła w buty właśnie układu postkomunistycznego. I dlatego Donald Tusk wszedł w buty Leszka Millera, dlatego Bronisław Komorowski wchodzi w buty Aleksandra Kwaśniewskiego i dlatego Czarzasty, Rywin i tak dalej teraz objawiają się nam jako Rych, Zdzich, Zbych i inni jeszcze, którzy spotykają się na cmentarzu.
Panowie, i w tym miejscu musimy niestety kończyć.
No wie pan, trochę nie ma sensu tego rodzaju dyskusja na tak poważny temat, jak musimy kończyć po czymś takim. No ale trudno, ja rozumiem, że jest czas, ale jeżeli chcecie państwo poważnie rozmawiać o Polsce,
Panie przewodniczący, niestety jesteśmy związani ramami czasowymi.
zwłaszcza kiedy ktoś ją chce podpalić, no to wtedy jednak trzeba zrobić poważną debatę.
Wy ją niestety topicie, wy ją niestety topicie.
Bardzo dziękuję. Andrzej Celiński, przewodniczący Partii Demokratycznej, i Robert Winnicki, prezes Młodzieży Wszechpolskiej, byli pierwszymi gośćmi magazynu.
Dziękuję bardzo.